Torby Pati.
Proszę się przedstawić.
Patrycja Włodarczyk.
Pani Patrycjo, to niepowtarzalne wyroby, może tak nazwijmy, które Pani robi. Proszę coś o tym bliżej powiedzieć. Kiedy to powstała, ta, czy to jest pasja, czy to jest praca, co to jest?
Teraz już jest praca połączona z pasją, ale była na początku pasją, tylko pasją. Po drugiej torbie, po trzeciej torbie stwierdziłam, że to chyba będzie pomysł na dalsze życie. I tak jest do dzisiaj, to już szósty rok.
Szósty rok i z czego Pani najbardziej lubi, lubi projektować i wykonywać swoje prace?
Najbardziej lubię tak, ze skóry naturalnej, właściwie to z resztek skóry, worków jutowych po kawie i jeżeli jakiś jest inny ciekawy materiał, który mi się spodoba, to też.
Jakie ma szanse na przykład para e, e, bliźniaczek zakupić takie same torby dla siebie do swojego użytku?
To zależy, która, jaka to jest torba, jaki to jest model, czy jest możliwość powtórzenia skóry i czy ten wzór, który by sobie upatrzyły, czy jestem w stanie go powtórzyć, to jakby indywidualnie. To jest zależne od indywidualnej torby.
Pani Patrycjo, jeżeli chodzi o realizację swojej pasji, która w tej chwili już jest pracą, czy miała Pani w swojej twórczości takie produkty, których żal było sprzedać?
Kilka było, tak. E, osob, to były osobiste, własne osobiste torby, e, które zostały ze mnie praktycznie mówiąc zdjęte, e, więc no tak, było, zdarzyło się tak.
Dobrze, a jak Pani odbiera organizację tego typu imprez, festiwali zdrowia i swoją obecność tutaj?
E, na pewno jestem e, zupełnie innym stoiskiem niż e, oczekują tego przychodzący, aczkolwiek jest to też dobre miejsce, tak, dla czegoś innego. No tutaj jest jakby też zdrowia i niezwykłości, więc mogą to być różne rzeczy i różne produkty. I też swego klienta tutaj mam.
Pani Kowalska, która zwiedza nasz festiwal, zobaczyła u Pani świetny wyrób. Jej się podoba, ale nie może kupić. Gdzie może nabyć Pani produkty poza festiwalem?
Na tę chwilę zapraszam na Facebooka i tam jest torba, y, y, strona torby myślnik Pati, więc tam zapraszam, y, ewentualnie y, kontakt przez właśnie Facebooka, można zobaczyć, co do tej pory y, mam wykonane. Y, niektóre produkty mogę powtórzyć, niektóre indywidualnie możemy razem stworzyć.
Czyli jeżeli ja mam na przykład jakieś, jakąś swoją wizję, mogę do Pani przyjść, powiedzieć, o co mi chodzi i Pani na bazie mojego pomysłu stworzy mi mój produkt.
Tak, jeżeli mi pan go dobrze opisze i dobrze to zrozumiem, tak, wszystkie będę miała szczegóły, to tak, ponieważ już miałam bardzo różne, bardzo dziwne y, czyjeś pomysły, okazało się, że zrealizowałam.
A taki najdziwniejszy pomysł to jaki był?
Mm, torba, która jest do roweru, y, która ma się potem wypinać, mają pan, bo to dla pana, i pan chciał tą torbę, konkretne wymiary, do wypinania z roweru i zakładania potem na siebie. Więc torba, która miała być dostosowana do roweru, a zarazem miała wyglądać potem po zdjęciu z roweru, tak żeby pan nie wyglądał dziwnie. To był jeden z takich dziwniejszych produktów i potem pasek. Pasek, w którym miały być kieszenie niewidoczne dla czyjegoś oka, w którym miał się mieścić telefon, chusteczki, paczka papierosów. Więc zdarzają się różne pomysły. I co ciekawe, że czasami są to tylko informacje przekazywane pisemnie. I z tej pisemnej wiadomości tak kontaktuję się tylko co do szczegółów i udało mi się zrobić jedno i drugie.
A Pani przedstawia to w formie jakiegoś szkicu projektu, czy, czy bezpośrednio y, omawiając ten projekt?
Niektóre osoby rysują. Jeżeli jest to możliwe, to proszę o narysowanie, żebym dobrze to zrozumiała, ale niektórzy mówią, nie potrafię. No wtedy proszę o pełny opis, co ta osoba chce, jakie wymiary to mają być, jak ma być to do czego dostosowane. Można bez rysunku, można też zrealizować. Nawet dziwne zamówienie.
Nawet dziwne zamówienie, dobrze. A na tym naszym festiwalu, które z Pani produktów cieszą się największym powodzeniem?
Największym powodzeniem generalnie były kol-, ko-, był kolor, natomiast już nie mam w tej chwili tej torby. Mam też takie produkty jak torboplecaki. I to się cieszy dużym uznaniem, bo można nosić torbę jako torbę, ale można ją też nosić jako plecak. I właśnie nie mam już tego produktu. Natomiast na stronie na Facebooku zapraszam, tam jest wpisany torboplecak, one są w wielkości takiej dużej, bo większej niż A cztery i mniejszej niż A cztery, dla pań, dla panów. Cieszą się to uznaniem dla osób, które noszą dokumenty, komputer i wsiadają na przykład na rower.